Cześć, witam wszystkich. Taki krótki filmik na temat moich odczuć odnośnie Mszy Świętej Trydenckiej, na której byłem pierwszy raz w parafii w Opolu, pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, w opolskim środowisku tradycji łacińskiej. No i tak pokrótce będę chciał wam przedstawić moje odczucia w kilku punktach. Punkt pierwszy, który na pewno mi się tak bardzo mocno mną ruszył, to samo przygotowanie do mszy świętej. Zrobiłem post eucharystyczny, byłem 25 minut przed mszą świętą i powiem wam szczerze, nie wiem czemu ja przynajmniej tak miałem, że jak tylko wszedłem do ławki, to praktycznie od początku czułem gdzieś to takie delikatne poruszenie ducha w środku podczas modlitwy. I to było takie pierwsze moje spostrzeżenie, gdy tylko tam wszedłem do kościoła. Kolejnym takim spostrzeżeniem było pokropienie wiernych przed rozpoczęciem mszy świętej przez kapłana. To jest też taki coś, co bardzo mi się spodobało. Bardzo ładna, bardzo ładna praktyka to takich z tych moich początków, które tam byłem, to na pewno mogę to zaliczyć do takich bardzo dużych pozytywów. Trzecią rzeczą, która na pewno mi się bardzo mocno podobała, to wszechobecna łacina w śpiewie, może przede wszystkim w śpiewie, przez organistę, przez lud wierny, ale również przez kapłana. Aczkolwiek byłem w ostatniej ławce i ciężko było zrozumieć i usłyszeć wszystkie słowa, no ale to jednak ta łacina pracuje w tobie, przenika cię. Czwartą rzeczą, która tak dosyć mocno mnie ruszyła, to wiadomo Komunia Święta, wszyscy w postawie klęczącej. Bo ja tutaj nie oceniam godności danej postawy, tylko moje własne spostrzeżenia i na pewno to jest kolejna taka rzecz, która mi się bardzo mocno podobała. Następny podpunkt z Mszy Świętej Trydenckiej, może przede wszystkim nawet jeden z najważniejszych, to, że nawet gdy nie znamy łaciny, nie znamy danych modlitw, ja nawet nie znałem poszczególnych rzeczy, które będą następować po sobie w tej Mszy Świętej Trydenckiej, jest to, że tak czy inaczej modlisz się duchem. To jest niesamowite uczucie. Myślę, że większość też tak miała. Po prostu jesteś w ławce, jesteś tak mocno skoncentrowany na mszy świętej, że to cię przenika. I to dosłownie na wskroś. Przenika do twojego ducha i jesteś praktycznie, ja przynajmniej byłem przez godzinę skoncentrowany cały czas na mszy świętej, czułem tą modlitwę i to wewnętrzne poruszenie.
No i taka jedna z najważniejszych rzeczy, o której na pewno się nie spodziewałem, takie najważniejsze odczucie po mszy świętej trydenckiej albo w czasie mszy świętej trydenckiej, to było takie, aby jeszcze mocniej ukochać mszę świętą. Nawet tą, którą mamy na co dzień, a może przede wszystkim tą, którą mamy na co dzień. Właśnie, żeby się dobrze do niej przygotować, te wszystkie gesty, które wykonuję nawet ja, służąc przy ołtarzu, czy będąc w ławce, abym się mocniej do tego przykładał i bardziej na to zwracał uwagę, mocniej się koncentrował na przeżywaniu tej mszy świętej, na jeszcze większym ukochaniu Eucharystii, czy to w formie mszy świętej trydenckiej, czy właśnie w formie tej Novus Ordo Missae. To tak pokrótce chciałem chociaż na szybko wymienić, <laughs> bez jakiegokolwiek tam przygotowania, tylko po prostu nawał pracy spowodował, że nagrywam to tak dosyć szybko. Ostatnia taka rzecz, która mi tak na szybko przychodzi do głowy, czy mógłbym polecić komuś udział w mszy świętej trydenckiej? I jak najbardziej tak. Polecam każdemu iść i przeżyć coś niesamowitego. Piękna sprawa, ale jednocześnie bardzo bym polecał i zachęcał do tego, aby do tej mszy świętej, którą mamy na co dzień w swoich parafiach, kościołach, mocno, żebyśmy się do tego przyłożyli, do przeżywania, do koncentracji, abyśmy tak ukierunkowali swojego ducha, żeby nikt i nic nie było w stanie nas jakby wyprowadzić z równowagi bądź zainteresować. Czego sobie i wam wszystkim życzę. Tyle na teraz. Dzięki i pozdrawiam.